Zobaczcie, co tu muszę zrobić. Ten tłok ma osiemset sześćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt pięć gramów oryginalnej. Ten spawany od Triumpha motocykla ma siedem trzy dwa, więc muszę dołożyć tu takie wagi. Jedną z jednej strony, drugiej od drugiej strony. Jeszcze nam brakuje dwadzieścia pięć około gramów, więc dokładam pierścienie. Jeszcze nam brakuje trochę, więc resztę będę załatwiał ilością spawów tutaj.